Dzień dobry Państwu. Proszę Państwa, krótki komentarz na temat y, propozycji przekazania przez Polskę samolotów dla Ukrainy via U S A czy też via NATO. Y, no tak się ciekawie złożyło, że y, można się trochę y, ucieszyć, że Polska akurat w taki sposób się zachowała. Dlaczego się można ucieszyć? Proszę Państwa, pierwszy raz ta informacja została podana przez źródła ukraińskie i cały czas była dementowana przez Polskę, że nie podjęta została decyzja i tak dalej. I co ciekawe, w tym czasie źródła amerykańskie, to znaczy źródła nawet no, takie osoby jak sekretarz stanu, pan Blinken, mówiły, że tak, że toczą się na ten temat rozmowy, że Stany Zjednoczone nie mają nic przeciwko temu. Jak gdyby wszystkie, ta, cały ten zgiełk pochodził od no, z, z źródeł niepolskich. Tymczasem dementował to prezydent Polski, dementowało to Ministerstwo Obrony. I cóż, no, zdaje się, że ktoś chciał wepchnąć Polaków pod pociąg. Zdaje się, że y, taka decyzja byłaby, no, um, wszyscy by umyli ręce, Stany Zjednoczone by umyły ręce, nie mają nic przeciwko, no ale nie popierają. No, oczywistym, oczywiście, że jest to eskalacja konfliktu, oczywiście, że jest to militarne zaangażowanie się Polski po jednej ze stron konfliktu i Polska podjęła bardzo dobrą decyzję. Jeżeli ma się ktoś militarnie angażować, to proszę bardzo, NATO jako takie, Stany Zjednoczone jako takie. No i tu proszę, proszę, wniemanie, wniemanie, mówiąc po rosyjsku, zdziwienie, bo Stany Zjednoczone mówią, że nie, że jednak to doprowadziłoby właśnie do eskalacji konfliktu, że tak nie można. Polska może, NATO nie może, Stany Zjednoczone nie mogą. Jak to wygląda? Czy ktoś tutaj nie chciał kogoś zrobić, jak to się mówiło, w bambuko?
No, a
Jeszcze jedno to jest fakt właśnie takiej e, przepychanki dyplomatycznej, bo Stany Zjednoczone zareagowały w ten sposób, że no, nie było to uzgodnione, nikt ich nie poinformował, dowiadują się nagle. Wiktoria Nuland e, gdzieś tam powiedziała, że dowiedziała się o tym właśnie w drodze tam do, do studia czy na, na konferencję prasową. E, Także i że zostali zaskoczeni tym, tym oświadczeniem. Niby prowadzone są rozmowy, no a tutaj nagle Stany Zjednoczone są zaskoczone stanowiskiem rządu polskiego, tak jak wcześniej rząd polski był zaskakiwany przez oświadczenia i komunikaty strony amerykańskiej. Myślę, że to ładne zagranie, dobrze się stało, że w ten sposób Polska zareagowała, no bo niestety nasza suwerenność, powiedzmy eufemistycznie, pozostawia dużo do życzenia. W tym wypadku może Polacy dali do zrozumienia stronie amerykańskiej, że jednak chcą być partnerem, a nie chłopcem na posyłki.